W dzisiejszym filmie 600 metrów ferraty, stalowe liny i 30 metrów luźnej drabiny. Jesteście gotowi na akcję? Zaczynamy! Tam na dole widać parking, na którym zaczyna się cała nasza dzisiejsza przygoda. Podejście trwa, uwaga, całe 30 minut. Idzie się asfaltem jak do morskiego oka, nie można się zgubić. Są wszędzie plakietki Fürenwand, Klettersteig, Easy. Siemano, z tej strony Jakub i witam Ciebie w kolejnym filmie górskim na moim kanale YouTube. Dzisiaj wchodzimy na ferratę, jedna z piękniejszych w Szwajcarii, wycena K5 na D, zależy jaka skala. Mimo że mamy słoneczny dzień, to niech Was to nie zmyli, bo jest bardzo, bardzo zimno, lodowato, ręce mam jak grabie. Cała nasza ściana jest kompletnym zlewem. Widać też, że bardzo dużo ludzi na nią poszło, więc chwilę poczekaliśmy, żeby po pierwsze korki się rozluźniły, po drugie, żeby trochę zrobiło się cieplej, bo jest mroźno. Tu się zaczyna nasza ferrata. Bardzo dobry tip teraz. Jak podchodzicie pod takie miejsce, od razu zakładajcie kask, bo już 4 kamienie obok nas poleciały. Trochę też kapie z góry, więc będzie ściek, ale to nic. Słońce świeci, zapowiada się wspaniały dzień. Początek ferraty generalnie jest cały uwalony w błocie i bardzo, bardzo śliski. I dochodzimy do miejsca, gdzie zaczynają się małe korki. Cały czas wokół nas lata śmigło. Ratownik przed chwilą jeszcze opuszczał się na linię. Tym razem no akcja niesamowita. Kogoś ściągnęli, więc miejmy nadzieję tylko, że jemu się nic nie stało, a tylko się przestraszył ekspozycji tego, że jest totalnie mokro. Uświnione jest wszystko tak naprawdę. Jest to ryzykowna dzisiaj ferrata.
Mogłoby się wydawać, że taka feratka, 5 minut od parkingu.
Warto mieć regę. Nawet jak się nie mieszka w Szwajcarii, to i tak można ją wykupić. Płaci się za to 40 franków rocznie, więc naprawdę myślę, że warto.
Po tym odcinku powinniśmy dojść do połowy. Tam jest też miejsce restowe. Ewentualnie jak ktoś jest wolniejszy, można tam kogoś przepuścić lub wyprzedzić. Mamy taki jeszcze ładny alpejski wręcz szlak. Sam w sobie szlak tutaj łączący dwie części ferraty jest bardzo prosty. Jesteśmy w połowie, siedzimy sobie na ławeczce, bujamy się.
Przyzwyczajenia jesteśmy dopięci do ławeczki. Ja jestem, bo tu jest tak dość stromo i ja mam wrażenie, że zaraz sfiknę na dół.
Ławeczka też jest taka, że trochę tak siedzisz niby półdupkiem, ale trochę jak na zjeżdżalni, dokładnie.
Taka trochę zjeżdżalnia.
I radzę wam wielki sekret. Wiecie, dlaczego chodzi się po górach i robi się właśnie takie rzeczy jak my teraz? Żeby w takim miejscu, jak tutaj, na tej ławeczce, zjeść sobie kanapeczkę.
Tak, ja poczekam z kanapeczką do szczytu, bo inaczej już nie będę mieć motywacji, żeby tam wejść. <laughs>
Ja mam jeszcze jedną kanapeczkę.
A ja mam drugą, nie mam.
W aucie.
W aucie, tak.
Jesteśmy już przed tym odcinkiem 30-metrowej drabiny i muszę wam powiedzieć, i tobie Ola też trochę w sekrecie, że trochę się cykam. Widzę, że ona jest troszeczkę przymocowana linami, ale to nie pomaga, bo ona i tak się rusza.
Ja byłam na krótszym odcinku i ferrata wyglądała, właściwie ta drabinka, jak taki świderek do góry. Przekozackie uczucie być tam, ale wydaje mi się, że po prostu jesteś tak skupiona, żeby łapać balans, że bez problemu w ogóle nie myślisz o tym. Dopiero jak przejdziesz na samą górę, myślisz, ojeju, ale to się trzęsło, masakra. Także no ja też jestem ciekawa, jak to będzie. Tu jest na pewno dłuższy odcinek, ale damy radę. No odwrotu już za bardzo nie ma w tym momencie, więc no widzimy się na górze. <laughs>
Max 2 Personen, 200 kilo. No to będzie ok, zmieszczę się. Oho, oho, ale to jest się rusza. Cykam się, powiem wam. No ale nie ma już odwrotu. Ola, brawo.
Fajnie, ale powiem ci, na tym moście tak naprawdę na moje ręce się chyba najbardziej bałam z tych wszystkich rzeczy.
Okej.
Wiesz czemu?
No.
Bo tu idziesz i jednak jesteś tak cały jakby przy tej drabinie, a tam idziesz i masz tak, nie?
Tak.
I po prostu w żadną stronę się nie może być, tylko tą linkę.
No, no.
I to było, no dla mnie, ja się tam bałam.
Robiło robotę.
Tak.
No, ja się tutaj trochę bałem.
Też nie było nawet takie, bym powiedziała, przyjemne. To było takie trochę, że byłam obsrana.
<laughs> <laughs> Ja tutaj też trochę byłem obsrany. Szedłem do połowy, popatrzyłem w dół i nogi mi się zaczęły trząść, nie?
Wiem, ja właśnie wiedziałam w połowie, ja mówię, nie patrzę, co mam patrzeć, no co?
I fuck. <laughs>
Już nic nie zrobię.
Mamy to.
Mamy to. Uhu!
<laughs>
Super. Piona.
Ostatnie kroczki i będziemy na szczycie. No to oczywiście ferrata ferratą, ale krzyża trzeba dotknąć na samym czubku góry, na której właśnie idzie ta ferrata. A jak się nazywa ta góra? Nie powiem wam, bo nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Ależ to są widoki, nie? Wszystko jest u góry ośnieżone. Równa, odcięta granica, gdzie zaczyna się śnieg. Tu mamy domek, gdzie jest kolejka. Można z nią zjechać aż na sam parking. Juhu! Hundschuft Fürenalp 1840. Ting! Olcia jeszcze tu idzie do mnie. Siema dziku.
Siema.
Tak jest.
Jest.
Ogień.
O.
1840, dotknięte.
Okej. <laughs>
Via ferrata, no piękna. Aczkolwiek na samym końcu ta drabinka. Muszę wam powiedzieć, że miałem pełne gacie. Muszę się do tego przyznać. Robię czasem głupie, ekstremalne <laughs> rzeczy, ale tutaj miałem pełne gacie. Na ferratach często jest tak, że jakoś dziwnie się czuję, nie? Ja mogę robić rzeczy bez liny, mogę robić rzeczy z liną, ale na ferratach nieraz tego flow nie czuję i na tej drabince teraz troszeczkę za dużo zacząłem myśleć i w ogóle tego flow nie czułem. No, także ja się troszeczkę bałem. Ta ferrata zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Zrobiliśmy ją w sumie ile? Godzinę chyba dłużej niż czas przewiduje, nie? Tak mi się wydaje.
Tak.
Ale to ze względu na to, że były korki, że trochę się czekało i dokładnie.
Akcja reki i helikoptera.
Ściągali kogoś, bo właśnie dowiedzieliśmy się później. Kamień z góry spadł na rękę i gościu już nie mógł chwytać nic. Także no, miał przejażdżkę <laughs> i rozwaloną dłoń. A jak ty z tą drabiną? Bo ty to jesteś taki harpagan, jeżeli chodzi o ferraty w porównaniu do mnie. Ja czuję się jak nowicjusz przy tobie, jeżeli chodzi o ferraty, więc jak tobie się podobała?
Mi się podobało bardzo. Ja jestem totalnym przeciwieństwem, jeżeli chodzi o robienie rzeczy bez liny i takich różnych innych ekstremalnych ferraty, to jest mój żywioł. Mi się bardzo, bardzo podobało.
No, to prawda.
Ta drabinka faktycznie była dość taka emocjonująca, też tym bardziej, że <laughs> w połowie były takie linki metalowe urwane od skały i to no nie napawa zaufaniem.
I ta drabinka tak latała, nie?
I ta drabinka tak się ruszała, tak. No i też ta drabina przez to, że ona ma więcej niż 5 metrów, no to trochę pierze ręce.
<laughs> Więc no... Jest przewieszona. Leciutko jest przewieszona.
No, także to wszystko się składa na to, że ta drabinka to jest naprawdę taki highlight tej całej ferraty, ale bardzo, bardzo mi się podobało i jeżeli ktoś chce coś takiego przeżyć w miarę bezpiecznych warunkach, polecamy.
No i oczywiście na szczycie, jak są widoczki, to jest nagroda. Bułencja.
Przepyszna.
Chciałem widoczki pokazać. <laughs> Żeby dostać się z powrotem na parking, będziemy zjeżdżać kolejką 15 minut i będziemy na dole. Jest tylko trochę ludzi, więc mam nadzieję, że się zmieścimy, bo te kolejki to trochę takie malutkie kibelki, można powiedzieć. 4 chyba osoby maksymalnie wchodzą do środka, więc no idziemy stawać w kolejce. Jeżeli podobał się Wam ten film i bardzo lubicie Via Ferraty, to bardzo polecam Wam też film, który właśnie tutaj obok się pojawił. Jest to ferrata Braunwald, też wycena K5, naprawdę świetna, świetna ferrata, polecam. Dziękuję Wam, że zostaliście aż do tej chwili. Widzimy się w następnym filmie. Strzała!